Ty prowadzisz mnie, pragnę przy Tobie być. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciąga w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciąga w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty.
Pewnego dnia bardzo bogaty mężczyzna postanowił zabrać swojego syna na wieś na weekend. Mieszkali w bardzo biednej okolicy, w skromnej chatce. Ojciec postanowił nauczyć syna, aby zaczął doceniać to, co posiada. Chłopiec nigdy wcześniej nie był w tak biednej okolicy. Od zawsze mieszkał w pięknej rezydencji swoich rodziców. Chodził do najlepszej prywatnej szkoły w mieście, a na wakacjach mieszkał w pięknych hotelach z basenem. Tego dnia ojciec postanowił zabrać go na jeden dzień i jedną noc, aby spędzili ją w biednej chatce. Następnego dnia, po spędzeniu jednej doby w skromnym otoczeniu, w skromnej chatce, gdy wrócili już do swojego domu, do swojej pięknej rezydencji, ojciec chciał się dowiedzieć, czego jego syn się nauczył, co dostrzegł. Zapytał więc: synku, co myślisz o naszej podróży? Widziałeś, jak żyją biedni ludzie? Syn odpowiedział: tak, widziałem, tato. I co myślisz? Czego się nauczyłeś, patrząc na biedę i skromne otoczenie? Dopytywał tato. Syn odpowiedział: zobaczyłem również, że ci biedni ludzie, u których mieszkaliśmy, mają aż cztery psy, a my tylko jednego. My mamy ogród, a oni mają łąki i cały las tuż obok domu. My mamy mały staw i strumień, a oni mają piękną, szeroką rzekę z przezroczystą wodą, której nie widać końca.
Widziałem również, że gdy nasza posesja kończy się ogrodzeniem, oni mogą patrzeć aż po horyzont. Zobaczyłem, że gdy nasze podwórko jest oświetlane w nocy lampami, im w ciemności przyświecają gwiazdy. Chłopiec na chwilę się zamyślił i dodał: Dziękuję ci, tato, że pokazałeś mi, jak bardzo jesteśmy biedni, że pokazałeś, jak piękne jest stworzenie boskie. To są prawdziwe skarby i błogosławieństwa, za które powinniśmy dziękować Bogu. Zastanów się, czy potrafisz, tak jak te małe dziecko, dostrzec piękno, które nas otacza. Czy widzisz to piękno stworzenia? Czy wolisz zamartwiać się rzeczami materialnymi, przyziemnymi, na które czasami nie masz wpływu? Czy zauważasz może też swoje piękno? Zastanów się. Dobranoc.